Na 93,7 FM. Radio Opatów.
Gość Radia Opatów.
Dzisiejszym gościem Radia Opatów jest pani Ilona Religa-Gola, pracownik referatu Edukacji Narodowej delegatury IPN w Kielcach. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Skąd pomysł na grę?
Gra miejska Opatów 43 Podziemie w akcji stanowi kolejną odsłonę mobilnej gry miejskiej z aplikacją Action Track, która została przygotowana przez Referat Edukacji Narodowej Delegatury IPN w Kielcach. To, co dla nas z pozycji organizatora stanowi duże wyzwanie natury logistycznej czy organizacyjnej, to fakt, że gra z aplikacją Action Track zostanie zorganizowana po raz pierwszy poza Kielcami. Na szczęście w wielu obszarach dotyczących kwestii lokalowych czy czysto organizacyjnych mamy wsparcie ze strony Opatowskiego Ośrodka Kultury, który, warto dodać, jest współorganizatorem tej gry. Gra jest odpowiedzią na społeczne potrzeby współczesnej młodzieży. Sądzę, że obecnie w epoce nowych technologii nie jest łatwo zachęcić młodych ludzi do wszelkich aktywności na świeżym powietrzu, do tego z historią w tle. Dlatego też uwzględniając współczesne standardy, ale jednocześnie nie rezygnując z edukacji historycznej, staramy się udowodnić, że zgłębianie historii wcale nie musi być nudne, a poprzez zabawę, w tym przypadku poprzez grę, możemy poznawać minione dzieje, w tym również odkrywać historię lokalną. Zresztą zależy nam również, aby młodzież miała świadomość, że historia to nie tylko słynne bitwy czy wielkie nazwiska. Mamy nadzieję, że ta gra stanie się chociażby inspiracją do odkrywania historii lokalnej, bogatej często w wydarzenia, niekiedy brawurowe akcje, czego oczywiście przykładem jest akcja rozbicia więzienia w Opatowie, o czym w sposób szczególny będziemy chcieli przypomnieć w tej naszej grze.
Czym charakteryzuje się aplikacja mobilna Action Track?
Mobilna gra miejska Opatów 43 Podziemie w akcji zaprojektowana została w aplikacji Action Track. Jest to fińska platforma, która umożliwia tworzenie własnych gier mobilnych, w tym gier terenowych, miejskich, a także quizów, które już wielokrotnie Kielecka Delegatura IPN w Kielcach miała okazję przygotować.
Jest to bardzo popularne zresztą narzędzie w edukacji wśród uczniów mieszkających w Skandynawii, a teraz również opatowska młodzież będzie miała okazję zapoznać się z tą aplikacją. Żeby móc zagrać w grę, należy posiadać bezpłatną aplikację, którą należy ściągnąć. Uczestnicy po pobraniu tej aplikacji będą mieli za zadanie jedynie zeskanować kod QR, który umożliwi im już bezpośrednio rozpoczęcie gry. Dodam tylko, że na etapie powstawania gry opracowana została określona fabuła, tu oczywiście w nawiązaniu do tematu przewodniego, czym była historia rozbicia więzienia w Opatowie. I w oparciu właśnie o tę historię stworzone zostały wszelkiego rodzaju komunikaty. Komunikaty, które uczestnicy będą otrzymywali w postaci zarówno pytań, wyzwań, czy też zagadek.
Do kogo skierowana jest gra Opatów 43 Podziemie w akcji?
Jako że już na etapie tworzenia każdej gry miejskiej należy pamiętać, aby określić odbiorcę tej gry. Nie inaczej było oczywiście w przypadku powstawania mobilnej gry dotyczącej historii Opatowa. A ponieważ fabuła gry skoncentrowana jest na historii lokalnej, gra jest adresowana do młodzieży z opatowskich szkół. Do udziału w wydarzeniu zapraszamy uczniów klas szóstych, siódmych i ósmych szkół podstawowych oraz uczniów pierwszych klas szkół ponadpodstawowych. To, czego wymagamy od uczestników, to jedynie smartfon z dostępem do internetu i oczywiście otwartość na nowe formy edukacji, ale akurat do tego nie trzeba zachęcać, prawda, współczesnej młodzieży. Rozpoczęcie zaplanowane zostało na opatowskim rynku, natomiast trasa biegnie kolejnymi ulicami miasta i doprowadzi do budynku Opatowskiego Ośrodka Kultury, gdzie nastąpi zakończenie, uroczyste właściwie zakończenie tego wydarzenia, podsumowanie, a także wręczenie nagród najlepszym drużynom.
Z jakimi wyzwaniami przyjdzie zmierzyć się uczestnikom gry?
Podczas spaceru wszystkie drużyny będą miały do pokonania tę samą wyznaczoną na terenie miasta trasę. Na szlaku uwzględniony został m.in. Opatowski Rynek, dom muzealny, a nawet park miejski. Ponadto uczestnicy rozgrywki nie ominą również miejsca, które nierozerwalnie związane jest z tematem przewodnim tej gry miejskiej. Na tle najważniejszych wydarzeń z okresu II wojny światowej nie zabraknie pytań sprawdzających zarówno znajomość historii, ale także kreatywnych zadań czy twórczych wyzwań. Wszystko po to, aby lepiej poznać i zrozumieć historię brawurowej akcji przeprowadzonej przez oddział partyzancki Jędrusie z pomocą miejscowej placówki Armii Krajowej oraz upamiętnić jej bohaterów. Dodam tylko, że te aktywności nagradzane będą oczywiście punktami, a cała gra odbywać się będzie w duchu takiej zdrowej rywalizacji. Ponieważ oczywiście mamy świadomość, że młodzież, że jesteśmy dość tajemniczy właściwie w wyjaśnieniu spektrum całego zagadnienia. Nie oczekujemy tak rozległej wiedzy, dlatego też uczestnicy niejednokrotnie będą mogli odpowiedzieć na postawione pytania, wykorzystując chociażby podczas marszu umiejętności matematyczne, czy zwyczajnie wykazując się kreatywnością.
Wspomniane zostało, że organizatorem gry miejskiej jest delegatura IPN w Kielcach we współpracy z Opatowskim Ośrodkiem Kultury. Czy możemy mówić o wsparciu innych podmiotów podczas organizacji tego wydarzenia?
Aby odpowiedzieć na to pytanie, powinnam chyba rozpocząć od pewnej refleksji. Otóż z pozycji organizatora jest nam niezwykle miło, że nasza propozycja spotkała się z tak bardzo dużym odbiorem zarówno wśród władz lokalnych, instytucji opatowskich, jak również samej społeczności szkolnej, czego dowodem są deklaracje udziału młodzieży z każdej opatowskiej szkoły, co stanowi niewątpliwie dla nas już element sukcesu. Jest to niezwykle budujące i zdecydowanie motywuje nas do działania. Poza podmiotami, o których pani redaktor wspomniała, jest nam niezmiernie miło, że wydarzenie to zostało objęte honorowym patronatem starosty opatowskiego, pana Tomasza Stańka oraz burmistrza miasta i gminy Opatów, pana Grzegorza Gajewskiego. Do udziału w projekcie zaangażowało się również Powiatowe Centrum Kultury, natomiast dzięki uprzejmości pani dyrektor Radio Opatów stało się patronatem medialnym tego wydarzenia, za co oczywiście dziękujemy.
To może jeszcze tutaj takie jedno pytanie nasuwa się. Kiedy będzie właśnie ta gra miejska odbywała się w Opatowie?
Wydarzenie to odbędzie się 6 marca. Rozpoczynamy o godzinie 10 na opatowskim rynku. Zakończenie całego wydarzenia zaplanowane jest w godzinach okołopołudniowych w Opatowskim Ośrodku Kultury.
Czego zatem życzyć organizatorom, a przede wszystkim uczestnikom gry?
Bez wątpienia pięknej pogody i wspaniałej edukacyjnej zabawy, która mamy nadzieję, że pozostanie w pamięci uczestników na długo, ponieważ jestem przekonana, że zarówno kreatywności, jak i pasji w trakcie gry opatowskiej młodzieży z pewnością nie zabraknie.
Dziękujemy. Dzisiejszym gościem Radia Opatów była pani Ilona Religa-Gola, pracownik referatu Edukacji Narodowej Delegatury IPN w Kielcach.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Na 93,7 FM. Radio Opatów.